Witam na południowej kawie, jesteśmy po robocie. Fajnie, to może teraz już odpocząć na luzie już teraz, kurczę. W domu też wszystko poogarniało, poogarniane jest i ten, i już nie ma się ten. Teraz tylko relaksik. Dzisiaj ten, ale powiedzmy trochę psa tutaj chcę, żeby się trochę wylatał, trochę z nią pójdę na spacer, się uspokoiła i potem pójdę, spróbuję ją do domu wziąć. Może tam coś, coś tam też się pokażę, jakieś zdjęcia. No czekam, może ktoś to, bo jak zwykle zawsze robię takie spontany. Jest chwila, no to ten, to może poczekam, że ktoś się ciekawy pokaże, pogadam. Wczoraj tutaj kawka dla pani, pani naszej, pani Gosi. Pani Gosiu, wszystkiego dobrego, pani życzę dużo zdrowia. Cześć, witam, serwus Mateusz, witaj, cześć. Jak tam u ciebie, jak żyjesz, kolego? Jak jesteś mobilny czy coś, to zapraszam na kawę. No ja przyjechałem właśnie do domu. Mam jeszcze dla dziewuchy, to od, od ciebie. Za wirtualną kawę od ciebie to ja kupiłem takie te na zęby, to bardzo wsuwa. Smakuje to dobrze, bo też zawsze kupowałem. I ten, to Kiera, chodź tutaj, chodź do mnie chwilę. Siad, zatrzymaj się. Siad. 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 Co ja powiedziałem? Patrz, jaka ona śliczna. Ja się w ogóle na nią patrzeć, za zdjęcia mam wszędzie jej. Czekaj, to jest dla ciebie, Kiera, to jest dla ciebie prezent od naszego kolegi Mateusza, proszę. Poszła ząbki robić. Jest i pani Jola, witam pani Jola bardzo serdecznie. Proszę bardzo, jak ona młóci tutaj, jak wsuwa. Dentastixa. Dzięki bardzo, Mateusz, za tą wirtualną kawę, dziękuję. Pani Joli też bardzo dziękuję. Pani Jolanta nas zawsze też wspiera wirtualnymi kawami, jestem bardzo wam wdzięczny. No, jak będziesz miał tylko czas i możliwości, dawaj znaka, Mateusz, chętnie się z tą spotkam. Pogadamy, może na spacerek się przejdziemy razem, weźmiemy psioka. Pani Jolu, jak pani się czuje, jak pani samopoczucie, jak u pani, jak wszystko w porządku, pogoda dopisuje. Ja mówię, to jest kurczę, już się cieszę, że jestem w domu. No, że się trochę roboty miałem w pracy, ale teraz już jest okej. Jest okej, mówię, teraz trochę się muszę tylko na e, energia wróciła z powrotem. Biorę, z psem trochę pochodzę, psa trochę tam wymęczę. Kiedy wrócimy, to będziemy się pakowali do tego, do leżanki chcę wodować.
Ja szczególnie, no ej, no, czy jestem gorszy? Okej, czyli jestem gruba, okej, dons. E, powiem ci, że fajnie, fajnie, zadowolony jestem, wygodnie mi się siedzi za kierownicą, wiesz, że siedzę wysoko, widoczność fajna. No tak jak chciałem, ten ma przyspieszenie, ma, to jest najważniejsze, tylko przyspieszenie, żeby miał, żeby wyprzedzić na przykład jakiegoś tira czy coś. A tak, to mam tu. No się jeszcze czekam, bo jeżdżę na razie tym, na papiery mam ten. Dziękuję bardzo za lajka, dzięki. Ten, yy, mam na razie dowód rejestracyjny chwilowy, czekam, kurczę, mi wyślą ten papiery, bo to mają przyjść jeszcze, bo to jest sprowadzany samochód z Belgii. Citroen C trzy. Mm. Czekam, aż mi przyjdą papiery, to muszę też jakoś urwać ten, żeby w dowo- załatwić wszystko w tym, załatwić wszystko w urzędzie. Kejra, chodź tutaj, bo <clears throat> ludzie przyjdą, patrzą na ciebie, ty idziesz gdzieś, ty małpo. No, no, o. No i dobrze, no i, no i zostań na chwilę. No dziękuję. No to jest właśnie rozmowy. Może ja się przesiądę. W innym miejscu małpo, żeby tylko do słońca to się jeszcze opalę. Ze czarnoskóry, to potem ona mnie nie pozna. Kera. No patrzcie, się cały czas za liśćmi. No. Ja dwie, o. Spokój się troszkę busko jedna. Mi kiedyś krzywdę zrobił, tak się obraz, obraz, obraz jakiś fiknę i będę miał. No dobrze, mi zresztą nogi fotografuję. Nie ma problemu, ale ty śpisz z brzegu. Albo nie, od ściany. <laughs> Nie wiem, właśnie ten, właśnie idę, bo to ostatnio miał tą leżankę, mieliśmy, testowaliśmy, tylko chwilę leżała, teraz tej już do domu w salonie położę. Zobaczymy, tylko niech się ten sierść już trochę opanuje. Trochę, troszkę ją obdarłem ze skóry, ale trzeba jeszcze dzisiaj znowu trochę tam, bo tej sierści nie wyłazi. Wyczeszemy, wyczeszemy, będzie git. No, dostałem informację teraz z tego z internetu, że milion czterysta tysięcy wyświetleń Keira już ma. Cieszę się bardzo, jest miło, że osoby są, które lubią te zwierzaki, interesują się. Fajna sprawa, pies to jest jednak, to jest super łapacz liści. No, powiedziałem tak. Jakiś wieszcz.
No, jak mówiłem, że liczę na to, że po sterylce się trochę wyluzuje psiura, ale dalej taki dzikus jest. Gania jak nie wiem. E, tak, pani Jolu, no tamten samochód musiałem niestety złomować, szkoda mi tego Peugeota, bo on też był wygodny, no ale teraz kupiłem samochód Citroena C trzy sprowadzonego, czteroletniego. Super, się na nim też fajnie siedzi, wygodny jest, dobrze się widzi. Czy widoczność jest dobra, fajnie się wsiada wysoko, więc jest dobrze. Wziąłem Citroen C trzy małe auto, ale to jest ten Aircross, czyli ten troszkę wyższy. Najgorsze jest to, że teraz się pozbyłem w ogóle Forzy i to jest takie dla mnie trochę lipa, no ale coś za coś. Ale dam jakoś radę. Chyba że nas znowu gazownia zaskoczy. Nie, jest w porządku. W porządku. I ten tutaj mówię, teraz, teraz jest wszystko ogarnięte. No, zostało mi tylko z takich tych, no bo wakacje w tym roku niestety będę się odpuścić. Ale ten, ale z takich prac, takich co to chciałem zrobić, co miałem w planach, tak zostaje mi tylko ten płot ogrodzeniem. No nie zrobię go niestety, bo forsy już nie będę miał. A jakoś te szczeble, to się to same szczeble może powymieniam. Może w przyszłym roku będzie lepiej, to w przyszłym roku się na niego wezmę, bo no, to mówię wam tam drewniane, te drewniane ogrodzenie, jak widzicie zresztą w oddali. Okej, ludzie chodzą z psami, tutaj często chodzą tą ulicą, ten to pies lata, lata, uderzy te deski, już to mi odpadło parę, więc muszę to po, po, porobić, ale będzie okej, nie ma problemu. Patrzcie tutaj, kurde, ile czesania jeszcze, cholera jasna. O, no Keira, wybij sobie jeszcze zęby, dziecko. Z nami chodzą moje małe dzieci, to też się tam, że tutaj upadnie, że to, że tam, to wszystko w czarnych kolorach widzę, kurczę. Na tej psiura, kurczę, blade. Gdybym miała okulary, to była podobna do mnie na pewno. To ten ogon mnie zmylił. No, ja poważnie. Jak tutaj dla osób, które są, które oglądają, jakieś pytania macie. Um, I don't know who, who is watching us. Uh, I talk a little in English, so if you got a questions, just ask. Um, я тоже разговариваю по-русски. Как у вас вопросы, тоже пишите, пожалуйста. No, mówię teraz ten pies, wczoraj byliśmy spacerek się przejść, zaraz też pójdziemy. Nie, nie zapowiadali deszczu, więc okej, pójdę ją, pójdę, później łapę i pomyję i się trochę poczeszemy. I ten, yy, się poczeszemy. No wyczeszę ją no, najpierw przed wyjściem, które wiocha z takim, wychodzi z takim psem, takim sierściuchem, a potem ten aha, spasiba, Mateusz.
A uczyłeś się rosyjskiego? Ja w liceum się uczyłem. A potem chodziłem do tego, do kursy tak językowy. To jest rosyjski z pasją. Tutaj ostatnio widziałem jeden, um, bo oglądam Vlog Casha, takiego podróżnika, i był właśnie w Armenii, podróżuje i tam właśnie był z Armenii założyciel tej szkoły, do której chodziłem, właśnie mogłem go zobaczyć. Pozdrawiam Wartan Arwazjan, pozdrawiam, jak nas ogląda, jakby nas oglądał. No, pewien czasu nie mam, a kupę roboty swojej, ale może kiedyś przypadkiem. Szkoła fajna, super, to naprawdę polecam. Ja po angielsku mówię halo do słuchawki, więc spoko. No, niemiecki tak trochę, bo ja już chodziłem wcześniej poniedziałek, środa niemiecki, wtorek, czwartek angielski, piątek rosyjski. No i miałem taki to w głowie, mam balejarz. Ale rosyjski jakoś mi wchodził, bo podobny do polskiego. Ale no angielski też, bo od dzieciaka się człowiek uczył. No niemiecki trochę nie bardzo. Ale tam impreza za ten na ulicy. Czeki na hulajnogach śmigają. No, patrzę, kurczę, właśnie coś, coś z psiakiem coś jeszcze chciał. Oglądam pana e, Głuszczak chyba nazwisko. Czego za wszystkim dwoma owczarkami jest i z takim białym tym West White Terrierem. <laughs> Też fajnie, taka ekipa super, też jakaś taka okolica, nie wiem skąd jest, pomorskie, czy, czy ten, czy Mazury. A fajna ma okolice na spacery, jezioro z psiakami, super, co zazdroszczę czegoś takiego. No to jeszcze a propos języka francuskiego, to to jest nie moja bajka. No, ja pójdę, bo wiem, że takie nudne jak na to lata za tymi liśćmi. No ale ten, jeżeli chodzi o ten na live'a, nie mogę robić za bardzo, jak jestem na tym na spacerze, bo tam wiadomo zasięgu nie mam internetu. No to będę najwyżej krótkie filmiki znowu nagrywa, połączę znowu jakiegoś znowu sklejaka. Fajnie, mówię, dobra, kawa nie jest zła, ja pierniczę. Trzeba by było tego. W pracy nie piję, w pracy prowadzę, innym robię kawę, kawiarenkę taką małą, ale mm, kawę tylko w domu. To, to jest rytuał picia kawy. No jak nas pani Gosia ogląda, pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam panią Lilianę, panią Dorotę, drugą panią Dorotę, panią Jolantę, serce nasze, pozdrawiam. Panią Monikę i pana Ewalda, pana Mateusza, Zibiego.
Super, że jesteście. Yy, naszą koleżankę yy, jak ma na imię? Martynę. O, Martynę. Super. <laughs> No nie, ale chciałem tak, wiesz, jakoś tak Mateusz, żeby tak jakoś zabrzmiało fajnie. No, Kejron nie lubi upałów, to widać, bo widzę po tych dziurach, co z domu wykopała. To jest masakra, to ja nie wiem, co tam ma z, z tym, ale to nie, no wiadomo, się chowa do tego, żeby do cienia, no ale kurczę, co i to da, ta, ta dziura tam. No to wziąłem też ostatnio, bo zamówiłem ziemię ogrodowej tutaj, żeby to obsypać wszystko. I obrosło kimś tu trzeba będzie plewić, cholera jasna, no ale nie ma kiedy. I ten i y, tam, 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 tam też rozkopała tą ziemię, rozsypała, to trzeba wszystko poprawić. Gdzieś ostatnio jak na komendę hop skoczyła na stół. Pamiętam, pamiętam, wiem, że to źle robię, bo się nauczy i będzie. Kiera? Hop. No. Hop. Źle. Jeszcze raz. Rozpęd, Keira i hop. Hop. No. Dobra. Już starczy, więcej nie. Tu porysujesz ten pazurami. I jeszcze nogi. Ajajaj. Ale kawka to podstawa. A tu kolega mówi, że jest karatycistą. Nie karateką, tylko karatycistą. To to mój pies jest karatycistką. Kurczę, ludzie patrzą na mnie krzywo, czy krzywo dziwnie patrzą, bo ja się krzywię, jak co chwilę nerw trójdzielny tak daje popalić, że... No ale... Trzeba jakoś radzić. Mhm, teraz palnik przygrzało, kurczę, lody, słońce wyszło. Jako jak teraz usiąść tak, żeby było dobrze, żeby tego ćmoka widzieć. Tak, tak, tak. Prezydenci są to podstawieni aktorzy, bo cały czas rządzi ten popis parszywa, to wszystko Żydki. Kera, chodź tutaj jeszcze. Chodź, zrobimy to fajne ujęcie dla pani Oli. Hop, Kera tutaj. Chodź no tu. Hop. Hop i zostań, zostań. Zostań, popatrz tu, Kera. Kera, popatrz tutaj. Dla pani Oli, fajne ujęcie. Czekaj, zostań, zostań. Tu patrz, Kejra.
Proszę bardzo, pani Joli, proszę bardzo, można screenshota strzelić. O, teraz. No, no do dupy już poszła, no ale... Lubię czasami takie fajne zdjęcia fajne można zrobić. To była jakaś Kinga, Kinga, Falnka, Kerry, czegoś tak, to na ten... To oni takie robiłem właśnie, co mogę screenshoty strzelać. No, no jeszcze mam jakieś, no jeszcze trochę, dwa, trzy łyki i bierzemy smycz i idziemy się przejść. Znaczy nie, najpierw, najpierw ten, najpierw czesanie jeszcze. No ale ten, nie, trzeba coś zobaczę jeszcze. Mój zestaw, czyli worki na psie odchody. Jakieś nagrody. Pani Jolu, zapraszam. Zasada cztery Z w handlu. Klient musi zauważyć, zainteresować się, zapragnąć, zakupić, jak to mówią. Dlatego ja pani pokazuję kawę. Zachęcam panią, żeby pani chciała i przyjechała kiedyś do nas na kawę. Koniec, koniec cytatu. Jeszcze dla pani Joli się pokażę. Ojoj, to trochę świeci mi po oczach, w glace. Pani Jolu, zapraszam na dobrą kawę. Będzie super, poznamy się. Nie jaki diabeł straszny, jak go malują. Będzie ok. Kurczę, przepraszam, taki mini strzelam, ale patrzę cały czas światłem świeci w ten facjatę. Lata strzela tymi zębami, kiedyś jej zejdzie, odgryzie mi nos i będę miał. Dobra, idę się schować do tego do cienia, bo to już no... To już normalnie jest zdjęcie. Kurde, z jednej strony już jestem czarnoskóry. Zrobiłem. Kiera, się wyluzuj. Ty latasz i latasz tam i z powrotem. No i poszło. No i tam trawa się zaczyna powoli, tam jakąś siewkę zrobiłem, trochę miałem. Zaczyna się odbijać. Trzeba będzie to poprawić jakoś, może coś z tego będzie. Kurczę, blade, no. No dużo ostatnio wrażeń miałem i to taki człowiek jest zakręcony jak słoik na zimę. Ale będzie. No, w sobotę trzeba będzie już znowu robić rajd z kosiarą. Ogarniać w piątek, no w piątek może po pracy, albo w sobotę. No, taką trzeba by mi jakoś taka, żeby gdzieś pójść, tak się przejść taką większą trasę na rowerze.
No to, to też zawsze lubię takie zdjęcia. Oczywiście wtedy coś zrobiłem na tym, tym, na tym, na tym wałku, na kabel, no, telefoniczny, taki drewniany. Zrobiłem zdjęcie, wrzuciłem to, co zostało wybrane na forum owczarka, amerykańskim forum owczarka niemieckiego. To zdjęcie zrobiłem do tego, do fotografa zawiozłem w takim większym tym formacie. Zrobił i do ramki wsadziłem, mam u siebie tym w pokoju. No za niedługo, tak, ja ją chcę rozkręcić przez internet, żeby taką zrobił z niej gwiazdę, żeby jak dzieci się oni uczyli jak kiedyś o łajce i co tam ten w kosmos poleciał, to tak samo o Keirze się uczyć. Tato za, za, zabrudziła całe podwórko swoimi odchodami, to było tak będzie najlepsze określenie. Bo stawiacz zamków trzy. Ty weź się już zatrzymaj, co? Ręcznie zaciągnij, bo nie wiem co. I tak myślałem, ją tak jak jakiś kozak, kij do ziemi przywiązać sznurek, tylko w kółko mogła chodzić, to jak ona by chodziła, tak by wydeptała ścieżkę, że może by się do węgla dokopała. Czy już ten pozycja touchy ray, czyli o, o już niech się tylko jakiś liść poruszy, niech się poruszy. To jest napalona wegetarianka w warzywniaku. No cała przyjemność po naszej stronie, pani, pani jest w porządku, człowiekiem, kurczę, i no, będzie nam bardzo miło. No to już przepraszam, jak też mówię, jakiś pierdoł opowiadam, bo tak, no i nie wiem, co za bardzo mówić, bo to tak siedzę, pies lata w kółko za liśćmi, nie wiem, co mówić. A może powiem tę odę do młodości. No, no ale ten, no, mówię, wodę piję teraz ostatnio, znowu trzeba dużo pić wody, więc dobrze. Cały czas uzupełniam, ma dwie miski, ma u siebie w końcu. Zresztą na zewnątrz też są dwie, tutaj przed domem też są dwie. No to jest taki ten drink bar, jak to się mówi. No i teraz, teraz jest na suchej karmie. Karmę mokrą, zgotowaną karmą. To jest przez okres, czy przez sezon zimowy dostaje. Tak to się, o, proszę bardzo, odżywia się liśćmi. Jak diplodok. Keira, chodź na chwilę. Chodź, Keira, chodź, Keira, ej. Chodź na chwilę, Keira, chodź no tu. Keira! Źle. Keira, chodź no tu, co ja do ciebie mówię? Nie, mówiłem, to źle zrobiłem, nie poszedłem, to bezwarunkowe posłuszeństwo. Odłączę ci internet, Keira, w budzie. Chodź no tutaj, do mnie. Aha. Nie, internet już masz te ptoka, będzie odłączony. Tak, będzie odłączony.
No tak, a zobaczmy, jak więcej czasu poświęca, przedchodzimy, to zupełnie inna jest. A tak to ona ma to w nosie, to ona bardziej zainteresowana liśćmi. Yy, Pani Julu, ja dzisiaj idę, się z nią przejdę, wrócimy, umyjemy łapska i ten, i pójdziemy do domu, zrobię parę zdjęć w leżance, bo ostatnio leżała w niej chwilę, bo tylko wszedłem tutaj do tego do wiatru łapu, tam miałem leżankę położoną, ale ten zrobię w, w środku, jak leży, bo chcę dzisiaj sobie włączę jakiś film albo coś. Może film to nie wytrzyma, ale na chwilę się tam gdzieś legniemy. No. Ten mój magiczny kubek. Ja umiem kawę pić z innego kubku, nawet sobie mam z tego, mam z, z taniej polskiej firmy, nie, nie będę reklamował, nie? E, bo ten zamawiałem kawę tam do kawiarni. Dostałem też dostawę. Mam do kawy filiżanki, wszystko, ale ten ja tylko w tym kubku. To jest mój kubek do kawy i koniec, z niego zawsze piję. Herbata zresztą też. Nie, ale pogoda na spacer jest fajna, trzeba to, trzeba to wykorzystać. Trzymaj się, Mateusz, wszystkiego dobrego, dzięki, że z nami jesteś, pozdrawiam cię serdecznie. No, będziemy też yy, zaraz też i przejdziemy się, może coś tam nagram parę ujęć i ten, i wrzucę jakiś filmik albo coś, zrobię zdjęcia też, jak w tym w leżance jest. Będzie fajna, fajna pogoda jest, więc będzie git. Dobra, no to pozdrawiam was wszystkich, dziękuję, że jesteście. Lecę ten już kawę skończyłem też. Idę zaraz psa ogarnę, patrz jaka wyścigówka. Wyjście jak z progu zaraz będzie jak ten, jak Adam Małysz, tylko telemarkiem, żeby lądowała. Ten, y, idziemy się przejść, zrobię parę zdjęć, może coś tam się nagra i ten, i coś wrzucimy. No. To raz jeszcze bardzo wam dziękuję, że byliście. Postaram się jeszcze jakoś, nie wiem, czy dzisiaj mi się uda coś jeszcze nagrać, a jak nie, no to ten, to wrzucę tylko filmik i jutro się pokażemy. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam was i miłego dnia wam życzymy. Keira, powiedz wszystkim do widzenia.